O Najświętszy, godny uwielbienia Duchu mojego Jezusa, pozwól mi słuchać Twego słodkiego głosu. Umocnij duszę moją Twoim słodkim tchnieniem. O Duchu Boży, chciałbym być wobec Ciebie lekkim piórkiem, aby tchnienie Twoje mogło mnie unosić według woli Twojej, bez najmniejszego oporu z mojej strony.
Szczęść Boże! Witamy serdecznie w kolejnym już czwartym dniu naszej nowenny. Domyślam się po cichu, że nowy dzień przynosi nowe pytania. Czy dzisiaj również chciałabyś o coś zapytać?
Och, miałabym jeszcze wiele pytań, ale forma naszej nowenny czasowo nas ogranicza. Mam do Ojca dziś takie proste pytanie. Dlaczego Chrystus zesłał nam Ducha Świętego?
Hmm. Ewangelia mówi, i to słowami Chrystusa, o kilku istotnych owocach i skutkach przyjęcia Ducha Świętego. Po pierwsze, Duch Święty sprawia w nas nowe narodzenie, które jest warunkiem wejścia do Królestwa Bożego, czyli do nowego życia w Bogu, w jedności z Bogiem. Chrystus mówi do Nikodema: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Duch Święty jest sprawcą nowego życia, jakiegoś początku, jakiegoś decydującego zwrotu w nas. I to Pismo Święte nazywa nowymi narodzinami. Duch Święty jest więc absolutnie konieczny do tego, abyśmy się na nowo narodzili, abyśmy rozpoczęli nowe życie. Duch Święty daje nam poznanie prawdy, tej prawdy, którą przyniósł nam Chrystus. Bez Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie przyjąć tej prawdy wiarą pewną i niewzruszoną, tak żeby na tej wierze oprzeć swoje życie. Dlatego mówi Chrystus: jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. I dalej mówi Chrystus: gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, poprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Duch Święty nie przynosi nam nowych treści, nowej prawdy w stosunku do tej, którą przyniósł nam Chrystus, ale prawdę tę jak gdyby umieści w naszym wnętrzu, wzbudzi w nas wiarę, bez której słowo Chrystusa nie stanie się dla nas słowem, które możemy przyjąć bez jakiejkolwiek wątpliwości. Tylko w Duchu Świętym możemy przyjąć Chrystusową naukę jako prawdę. Nie wystarczy do tego zwyczajna inteligencja, wiedza czy rozum, bo jak mówi psalmista, w Twojej światłości oglądamy światłość. Musimy mieć w sobie wewnętrzne światło Ducha Świętego, abyśmy mogli poznać tę światłość, którą Chrystus przekazuje nam przez swoje słowo i przez swoje życie. A więc bez Ducha Świętego, bez Jego światła i działania w naszym sercu, cała ta treść pozostawałaby dla nas po prostu niezrozumiała.
Nie moglibyśmy sobie jej wewnętrznie przyswoić, tak aby stała się dla nas treścią naszego życia. Duch Święty jest tą osobą, która sprawia, że nauka Jezusa staje się naszym pragnieniem, naszym celem i możliwością naszego życia. Możemy dzięki Jego działaniu żyć tak, jak uczy nas Jezus. Dlatego porównuje się Ducha Świętego do strumienia żywej wody tryskającej z naszego wnętrza. Dzięki Duchowi Świętemu jest w nas nowe życie. Dlatego ciągle powinniśmy przyzywać Ducha Świętego, aby z nami był, aby kierował naszym życiem, naszymi sprawami. Nieustannie powinniśmy o Niego prosić, do Niego wołać. Niech On nas napełnia, przenika i w nas działa. Wołajmy zatem z całych sił. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości.